Siemano, jestem Bebeć, dzisiaj ze mną jest...
Cieślak.
I...
Matis, tak zwany Walu.
<laughs> No i dobra. To co robimy dzisiaj, panowie? Oprócz tego, że kroisz jakiegoś człowieka.
Nie wiem. Nie wiem.
Dzisiaj przed nami znajduje się nasze miejsce wyprawy.
A właśnie Mati skaczesz z góry dzisiaj.
Czy widzicie może tamtą dziurkę?
Te góry?
Czekaj, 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 muszę zjeść, nie widzą, nie widzą.
To?
Znaczy się...
O tamtą, tak? O tamtą?
Tak, tamtą, bo ta to jest trochę bardziej skomplikowana.
Tamtą, tak.
Ta dziura jest trochę bardziej skomplikowana.
O ta. Tak, dobra.
Ej, bo Matis i Cieślak wymyślili ostatnio żart, nie?
No.
Ja jaki żart.
<laughs> O Virginii.
A, <laughs> Bo to się zaczęło od tego, że nasza kochana Virginia jest
<laughs>
Powiemy to na koniec serii.
ale na koniec serii tak, dokładnie. Tak będzie. A teraz myjemy jojka.
Tak, teraz myjemy jojko.
Tak. Ej, i też deska, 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 właśnie.
Kurde, odsuńcie się, deska jeszcze jedna jest.
Nie mogę.
Grubasy, upasione świnie, ja nie mogę. Matko jedyna.
To Bebeć tak niszczył.
Weź zamknij mordę.
Przepraszam, to ja byłem.
No i git.
Ależ piękna jaskinia. A jak ty to robisz, że ty masz kewa i giniesz, co?
Ja?
To ja?
Nie, Matis.
On chyba po prostu nie zdało.
No.
Ja mam Matis. A Cieślak, ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Mam mało HP na przykład, muszę się leków.
Ja mam sześć kewa.
A krew jest gdzie? Przy księżyczku?
Ej, Matis, bo nie widzę już twojego plemienia.
Matis, prawy dolny róg.
No, taki księżyc. Czy nie, to nie
Tak,
Jaki kurka
to.
Matis.
księżyc?
Ja się boję teraz sam tu być.
Nie, on tędy nie da rady.
Cieśli.
Gdzie ja jestem? O, moi temy.
Dawaj, Cieślak, skurujemy.
Ja to mogę.
Dawaj, trzy, cztery.
4.
Biedny Matis.
Gdzie ja jestem?
Matis, w jaskini.
Jakbym zaczął od nowa, tak?
Trochę w jaskini jakby tak.
Ja pierni... No i co ja teraz mam zrobić, jak ja nie wiem?
Ja nie wiem gdzie... Ała! Nie, właśnie nie wiem gdzie bić. Urr.
Masz flarą.
Wal grubego najpierw. Albo w sumie możemy najpierw te pojedyncze ściągnąć. Dobra, już nie rzucaj, już nie rzucaj, flar.
I to mnie jakoś tak uderzyło dziwnie.
I to chłopiec skacze, ne?
No to skacze, kurka, to skacze. Ała!
Reload, reload.
Ja need pompa, I need pompa, I need pompa, czekaj. Poczekaj. Kurde, nie mam pistoletu, a do pistoletu mam tyle amunicji. Dobra, ja biorę katanę w rękę. Kroję ich kataną.
Ja reloaduję.
Dobra, ściągnąłem, gruby tylko został.
Nie mam mamo.
To katana, katana, katana i walimy go z katany. Dawaj go, dawaj go! Daj, on się podnosi, dawaj, dawaj, Pepo!
Już, już, już.
Ale ty kurka masz ruchy teraz. Teraz to wiesz co? Dawaj go! Prosiaka. Ale Kevlara będziemy mieli, o cholerka. Ej, bo my go chyba zbagowaliśmy, wiesz?
A się jakoś nie świeci na czerwono nagle?
No tak, tylko właśnie zastanawiam się, dlaczego on jeszcze żyje.
A może on nie żyje, tylko my cały czas walimy go w ciało.
Nie, on żyje.
A i tam wy jeszcze będziecie?
No na razie tak.
Ja pierdolę.
Ej, weź go chwilę zostaw. No kurka żyje, a nie, nie żyje, ty.
Mówiłem. Jak teraz zeskurować gówno?
No dawaj, dobra, trzy, tutaj, tutaj.
3, 4,
Ry. <laughs> My żeśmy go tukli, a on se stał. Dobra, czekaj, bo tu jeszcze...
2.
Dobra, te jaskinie są zbyt realistyczne.
Dwa. Tu jest, chodź, chodź.
Co to jest?
Widzisz to, kurka? Tu jest ta zbroja do endgame'u.
Mogę pochodzić.
Idziesz?
Idę.
I ten ziutek do artefaktu. Potrzebny.
Mam starożytną zbroję.
Ja też właśnie. Czy ty widzisz, jak ta jaskinia była wielka?
No.
Pepo, my byliśmy na drugim końcu gór, a jesteśmy teraz po drugiej stronie.
A, no super!
No, tak jakby tak.
To fajnie.
O, Cieślak, patrz, to na nas ludzik czekał.
Zapowiadam,
Konserwa.
Dobra, to chodź, Pepo, idziemy.
że
Cieślak jaskinia, wchodzimy?
Czekajcie na mnie.
No tak, no.
Piernicze, no.
A, Matis?
Helikopter!
Weź.
Matis? Sorry, ale wiesz, takie życie.
Helikopter!
Chodź, pato.
Tak, Matis, helikopter, Matis, helikopter.
Zaraz będziesz miał helikopter.
On jest nisko.
I patrz, skaczesz? Ała.
No.
Czekaj, bo za słaba górka była. O, wybijasz się i lecisz, kur... W dupę walono, <laughs> suka.
Ja lecę!
O.
On jest mega nisko.
Ała. Cieślak, jak to się robi?
Ale... No, bo...
Cieślak odleciało!
<laughs> Musisz się wybić z tamtej górki, rozumiesz?
Ej, dobra, ja się boję, nie? Tu piorunami strzelają i słyszę muzykę.
I w górę, w górę, w górę, w górę, brawo! W górę, w górę, w górę! I dawaj tu do mnie.
Ej, dobra, bardziej się boję.
Spróbuj sobie te góry ominąć nawet.
Czemu wy idziecie beze mnie? Dobra, nie wiem, nie nagrywam z wami.
My idziemy do ciebie.
Ale kurka, idziemy do ciebie, czego jęczysz, ja pierniczę.
A.
Cześć.
Czekajcie. Jak się wysiadało? Ej, jak się wysiadało? Bo zapomniałem.
Schemat!
Jak się wysiadało?
G.
O, faktycznie.
Kelvin.
Chłopaki!
Co?
Ej, co za krzyż?
Mam strój księdza.
Jak działa para... Znaczy wiem, jak działa, ale jak działa w tej grze?
No skaczesz i lecisz. W w dół, S w górę.
Okej, poczekajcie.
Tylko musisz...
Okej.
<clears throat> Musisz najpierw delikatnie w dół wzlecieć i później się w górę zbić.
Ej, bo... O, czy...
Jak lecisz w dół i w górę później, to nabierasz prędkości.
No i się wywaliłem na głupi.
A to jest, nic nie widzę, nic nie widzę. Panowie, mayday, mayday.
To leć wyżej, zobacz, jak ja wysoko jestem.
A to się tak da pod tego?
No najpierw lecisz w dół, rozpędzasz się i później w górę się wybijesz.
Ej, jestem wyżej niż Bebeć, ale lamus.
No ja jestem nad chmurami, nie żeby coś.
Ja jestem praktycznie na twoim poziomie chyba.
No, Matis chyba trochę za późno, wiesz?
No i umarł.
Matis, bo to...
Ale my z niej schodzimy do bunkru.
No dobra, ale tu ma rzeczy.
Chodźcie tu. No wiem, wiem.
Ej, broni się skubany. O, dobra.
O strzały, więcej strzał.
Ej, poczekajcie, no bo ja zabiłem gościa, który...
Matis, bo twój laptop tu, ale już go nie ma.
Nie, bo ja zabiłem gościa, którego gonił ten cieślak.
A ja rozwaliłem twój laptop.
Którego gonił. Nie no. Ej, co to było? Ej, słyszałem Sigma. Doganiam cieślaka, nie?
Co?
O, tutaj przede mną?
Tak. No.
Kurde, to te nietoperki, które mnie w pierwszym odcinku nawiedziły. Ja pierniczę, one tu dalej są.
Ale to, że masz domek?
No. Nasz.
Kurde, no bo... Nie wiem, moja para lat jest... O, faktycznie widzę to wioska. Może...
Cieślak, bo chyba masz koło parę lat.
Nie będzie lecieć.
Nie, popcham sobie ją do brzegu. Nie ma, nie ma.
0-0 jest.
To ja idę sobie pokopać.
A ile miałoby być?
No nie wiem, no zwycięstwo dla Polski to najważniejsze.
Weź, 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 weź.
Co weź?
Bo wykręcę, jak to mówisz.
Ale no bo... Nie wiem, kurde. Co chcesz zrobić? Co ty robisz tam?